Hej, witajcie! Robimy drugi odcinek z Hanka. Tutaj się włączy nasza gierka oczywiście. Widzimy tu naszego pieska. I gra się tutaj nam włącza. Okej, wstawaj. Widzimy, że już mamy informację, ale na początku musimy go y, zrobić jego właśnie sprawy. Widzimy, że właśnie poszedł za tą altankę, tak jakby się załatwić. Okej. Dostajemy trzeci level. Ym, tu mamy różne rzeczy. I pieniążki. Jeszcze go musimy umyć? Nie. Ym, umyj... Nie chcę. Dobra. Ym, umyjemy go. O. Ale y, pierwszy raz go myjemy. Dobra. I teraz tym go spłukiwamy. Okej, karmimy go. Okej, nie ma jedzenia, więc musimy mu kupić. Jak to u Angeli, wszystko kupujemy, co jest. Możemy kupić. A nie lubisz. To po co ja ci kupiłam kapustę, czy to, co to jest? Jak ty tego nie jesz. Okej, czwarty level już mamy. A nie, jeszcze nie do końca, więc... O, już. A nie, piąty. Co ja mówię? Uuu, rośnie! Okej, urósł nam tu. Dostaniemy czapeczkę, o, jakiegoś ludka i sto pieniążków. Teraz go rozweselimy tu. E, musimy go tak jakby łaskać. Tak do pięćdziesięciu procent damy mu. Mi się do końca. Okej. Robimy to. E, łaskoczymy go tak po szyi. Okej, lubi to, jak widać. No jeszcze troszkę. Nie wiem do pięćdziesięciu, ale widać, że udało się. Tak. Idziemy robić fotki. Jakie tu mamy zwierzęta? Papuszka, babuszka, króliczka mamy znowu. A to możemy zrobić. Może to będzie jakieś inne zdjęcie? A nie. White Bunny. Okej.
Tu zrobimy zdjęcie. No i zdjęcie. Oko to. <laughs> I tobie. No i pięknie. To są inne zdjęcie. Czyli mamy dwa zdjęcia już. Jako w tym zwierzętom. Okej, szukamy. O, teraz gdzieś to powinno być. Dobra, nie mogę go znaleźć. Więc wracamy się do domku. I co ty chcesz, Hank? To chyba sobie zagramy w gierki. Dzisiaj inną zagramy. O, w tą. Okej. Musimy robić takie bańki. U. Okej. Musimy wypełnić ten pasek na dole. I te ryby nie mogą nam przebić tej, mm, tych baniek. O, i doszliśmy. Mamy trzy e, serduszka. Mamy jakieś rangi. O! O nie! Się straciłam jedno serce. Okej. Boję się, coś zrobię źle. Okej. To już to zostawimy, bo to będzie coraz więcej. Nie chcę. A to może z tego buta zagramy? Co to jest? Ja przyciszę. A musimy wszyscy um, wciągać rzeczy. Tak. I dobrze zrozumiałam. Musimy uważać na ryby. Okej.
To lecimy. Jakieś worki, buty stare. A co się stanie? No i właśnie, dotknęliśmy ryby. Tak jakby. I o to chodzi właśnie w tych minigierkach. Co my tu mamy? Ym, to tak. W y, ubraniach możemy mieć jakieś bluzki. Jakbym miała wybierać, to bym chciała o tą. Przy, y, pasuje. A tu takie stylowe już gotowe są. Ale to nie. Oczy. Oczy brązowe. Mamy takie rude. Czy by były brązowe? Chyba nie. No i się zaopiekowaliśmy właśnie nim. Zdobyliśmy drugi level. To jeszcze możemy zagrać w jedną gierkę. To może w tą? Polecę wam gierkę Matchmaster. Bardzo fajna gierka. A to chyba chodzi o coś innego. No to jest podobne bardzo. No trzeba trzy mieć. Okej, musimy uważać. Y, to tak, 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 tak. O, proszę. Znam w miarę, w miarę. Uuu. Okej. I o to właśnie chodzi. To mamy jakąś gwiazdkę. I chyba na tym właśnie y, procesie możemy zakończyć. Mało zrobiliśmy, zrobiliśmy zdjęcia. Okej, wracamy się. Pójdziemy spać. No i chyba zostawcie pięć lajków. No i chyba na to koniec. Zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia. Napiszcie komentarz. Mm, ryby. To przypnę wam serduszko. No i zostawcie lajki w górę. pięć. No i my się właśnie żegnamy. No, zrobiliśmy. Zrobiliśmy piąty level. No. No, w miarę dużo. Krótki odcinek dzisiaj, więc. Em, jutro jeszcze będzie z em, Bena. No, zbyt dużo wam nie dam. Em, no, nie poinformuję wam. No, ale chyba możemy się już żegnać, więc pa, pa!